Cześć, tutaj mialkus i witam was w Minecraft Multiplayer we trójkę. Tutaj mialkus oraz
Lukasas.
Oraz Patryk! Jej! Lukas, masz coś w piecyku do żarcia? Please, powiedz, że masz.
Nie.
Masz gdzieś wyżarcie?
Nie.
Bo tracę serduszka!
A ja mam 9 jedzenia.
Będziesz mieć do połowy ostatniego serduszka, a potem schowasz sobie do skrzyni, więc nie dedniesz.
Akurat.
Kto chce jedzenia?
Ja już nie.
Zaczekaj.
Jezu. No.
Ja chcę jedzenia, Sebek.
To chodź mi do chaty.
O Jezu, będę las. O.
Ojej.
Jak nie chcesz, to wiesz, to nie musisz iść.
Zaczekaj, ej, Patryk, Patryk, ja ci włożę do skrzyni twojego diaksa.
Ok. A ja tu mam kurczaka, z którego będę miał chicken. O, dobra, już mam. Dobra, już Sebek, nie musisz. O, nie zatrułem się. Jeszcze idę do ciebie, bo mam dopiero 4 te żarła. A, dam ci od razu... A nie, spaliło się chyba. Nie, mam 3 jeszcze takie niechude te. Szkła.
Spoko.
A, o, dzięki. Już na dół.
Będę ścinać drzewo.
Dziękuję, Sebastian, dziękuję. O, chodź, czekaj, wejdę tam do ciebie na górę, bo chcę ci dać, wiesz co. Happy birthday to you for dog, your dog, hehe.
Dzięki.
Porkchopy ci się nie chcą palić.
A, bo nie mam węgla tam. Znaczy tam nie włożyłem.
Ale mogę ci włożyć. Albo, o, czekaj, taktyk.
Nie, nie wkładaj, ja mam dużo porkchopów. Co wrzuciłeś?
Wooden. Wooden plank.
A, no to dobrze.
Tak.
Ile?
Jeden.
No tak. Się dziwiłem, tak myślałem, że pożarło tyle. Tu, dobra. A zaraz będę...
Ja ścinam nasz las.
Co?
Lukas, a widziałeś moją chatę?
Tak, widziałem.
Mam podgląd na cały świat.
Ja tutaj teraz będę mieć podgląd na cały świat, bo ścinam wszystkie drzewa. <laughs>
Ta.
O, chodź jeszcze poszukamy, ej, chodź jeszcze poszukamy diaksów.
No.
A ja pójdę sobie wykopać...
Zaraz, tylko muszę sobie drugie piętro dokończyć. Muszę...
Ej, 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 pożyczysz trochę wooda.
Dobra. Tylko muszę tak do staka i połowy.
Ej, 6 daj, 6, 6.
Czekaj. Dobra.
Budujemy. Kopiemy.
To nie?
Budujemy i kopiemy, bo w ogóle nudno.
Ej, pamiętasz Juniora? Kop, kop, kopmy tunel, kop, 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 kop.
I Zachę. Ja to naprawię.
No.
Ja to naprawię.
<laughs>
<laughs>
A był już pierwszy odcinek drugiego sezonu, nie?
No.
Ale wiesz co, oni... Ja już ich nie oglądam za bardzo.
No bo oni na razie nie kręcą Minecrafta, a Minecraft to był nawet fajny.
Oni w ogóle przerzucili się nie wiem na co. Mają subskrypcję.
Nie, jakoś ich seria była najtrudniejsza dla mnie.
Alola. Alola.
Ale patrz, dostali subskrypcję za Minecrafta i co? No i już im się nie chce, bo mają subskrypcję, mają widzów i mają partnerstwo.
Nie o to chodzi, bo już im się nie chce w ogóle grać w Minecrafta, bo tyle tam zrobili, a potem zrobili sobie TNT i koniec. A może ta fabuła ich może będzie fajna?
No szkoda tego, nie?
Nie wiem.
Oni mają partnerstwo i wiesz, se robią, co im się tam chce, no i wiesz.
Nie, ja się tak ciekawię, czemu nie robią tych odcinków. Może kolesiów, tego kolesia, co był w tym pierwszym odcinku, nie ma.
Co? A nie, on jest. On ma tyle ile lat co ja chyba. Nie, sorry, on jest rok starszy.
Już mam staka drewna.
Ej, Sebastian, przecież ty masz tyle lat co ja.
Co? No tak, a Lukas jest o rok młodszy.
Tego sądzę nie ma.
<laughs>
Ta, piąta, szósta klasa?
Piąta.
To o 2 lata? Nie zdałeś, czy co?
Lolo.
Ej,
Ja myślałam, że szósta. Czyli to 2 lata.
ja piąta.
Lukas, nie zdałeś, czy co?
Zdałem, jak z czerwonym paskiem w czwartej klasie.
O, kujon! Bez razy, Sebastian.
Ja miałem pasek i co, podskoczysz?
No bo ty kujon kolejny. Jak ja nie lubię kujonów.
A jak ja nie lubię Szybickich.
<laughs>
<laughs> Jak ja nie lubię Patryku.
No.
Facepalm. O, fajnie by było stąd zrobić taki wodospad.
Jak ja właśnie...
A właśnie, jakby ktoś chciał z was mieć na serwerze ładny wodospad, to ja chętnie, bo ja robię ładne wodospady.
Ja tutaj z Patrykiem robimy sobie miasteczko.
A jeśli kto i lud...
Co nie? Tak.
No! I domki normalnie jak w miasteczkach.
Mam jednego gunpowdera.
Power Drinka.
Ej. A, i ludzie, jeśli chcecie z nami grać na serwer.
Zobacz, ej. Ej, zobaczcie, ile drewna już ściąłem. Ile drzew.
No, wiem, widziałem. Ej, ludzie, jeśli chcecie z nami grać, to pytajcie się Lukasa.
Czemu Lukasa?
Nie.
Lukasa i mnie, nie?
Jego serwer.
No niby, ale on hostuje, bo... Tak właśnie, bo Lukas nam hostuje, bo on ma lepszego neta.
Bo jak gramy u Sebastiana, to normalnie takie lagi wyjdzie, że możecie
To on tak właśnie. To...
Nawet poruszyć się nie można.
zniszczyć.
No, bez kitu. Nie no, ja tam...
Nie, no wiesz, udało nam się prawie nagrać te dwie serie, ale najpierw się okazało, że nie ma głosu, a potem wiesz.
Bo... Że za cicho.
No.
Ej, a ty w ogóle sprawdzałeś nasze odcinki, czy się głos nagrywa?
Mam być szczery.
Kurde.
<laughs> Wiesz, no ale... <laughs> Ale no, zobacz, no jak się nie uda, to fajnie się pogramy, wiesz. A jak się uda, to wiesz.
Ej, seria bez głosu.
No
Ja mam
Nie, aż tak
można.
takie...
to nie. Bo mi się nagrywa głos ogólnie was, tylko mój się nie nagrywał.
Ej, zobaczcie, ile ja drewna ściąłem. Ej, Mialkus, wyjrzyj przez okno. Wyjrzyj przez okno. Ile ja drewna już ściąłem na mojej wyspie. I Patryka.
Ja nie wiem, ja tu kopię.
Czy jak?
Ej, ja mam już łóżka, jak będziecie chcieli.
Czemu to tak dużo sadzonek, Patryk, nie przesadzaj.
O stary Lukas, tobie się nudzi? A moją wyspę zostaw.
Dobra.
<laughs>
No to <laughs> skopałem po prostu.
Ja zapomniałem.
Moją zrobię sam. Rozwalę sam.
Ja mam 41 sadzonek i 2 staki drewna.
Brawo.
Dziecko, nudzić się.
Ja chcę wyczerpać moją żelazną siekierkę po prostu. <laughs>
Oh.
O, tam jest jakiś pagórek z drewnami.
Ile masz drewna?
Dwa staki.
O, pożycz jeden.
Jeden?
No.
To mnie bije. Haha, to good. Ała.
Zapraszam do restauracji u Mialkusia.
Ej, ja się biję. Ja się biję. Ej, ja się biję. <laughs>
Lukas, zapraszam do restauracji u Mialkusa.
Nie chcę.
Dobra, idę.
Bo robisz po twojej pysznej zupie. Nie ruszam dupy z klopa.
Cicho!
<laughs>
Nie tam.
Aż tak zła to ona nie jest.
<laughs> No nie, gorsza.
<laughs> Właśnie.
Ja chyba teraz zrobię nam most do Mialkusa. Taki, z czego chcecie most?
Z kobla. A właśnie, to na razie nie robimy mostu i...
Ej.
Chociaż nie, zrobimy.
Ej, to chodź tutaj, Patryk, to ja ci dam jeden stak.
Więc tak, w następnym odcinku będę fajne rzeczy robił, więc...
Ale to już nie koniec.
No właśnie.
Subskrybujcie i komentujcie naszą nową serię Multiplayer, więc cześć!
Będziesz robić zupę z mlekiem.
Żegna się z wami Mialkus.
Zupa sas.
Yeah. I...
Patryk. Nie! Wszyscy kochają Romana.
Tak więc, siema!